Ręce do góry, skurwysyny, to napad! Co się tak gapisz? Mówię coś! Przepraszam panią. Nie jestem kurwa babą! Czy może stoi pani w kolejce? Kurwa nie jestem babą! Tu podać coś? Tak, dawaj kasę! I litra Finlandii! Z psami nie gadam, ale chyba muszę zadzwonić, że jakiś idiota straszy ludzi klamką z ręki. Do dupy zadzwonisz! Dawaj kasę, albo ci klinknę! Co zrobisz? Klinknę cię! Czym? Tym? Taka jest cwana, tak? Tak, kurwa? To patera! Ty! Ja? Tak, ty! Piu. E! Matko Bosko! No to jak? Też cię mam kurwa klinknąć? Czy wyskakujesz z kwitu? Tak, tak, już daję, już daję. Ręce do góry, ściero. Co jest kurwa? Wąs ze sklepu. Nie boję się twojej klamki, też mam. A teraz? O w dupę.
Ho, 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 skurwysynki! Tatuś wrócił, znaczy Mikołaj.
A kim ty jesteś, człowieku?
Jestem świętym Mikołajem. Byłaś grzeczna w tym roku, ślicznotko?
Ślicznotko mówisz?
Byłaś czy nie? Bo mam dla ciebie prezent. <laughs>
A może byłam, może nie.
No to kurwa się zdecyduj, tak czy nie?
No byłam, Boże!
No to dostaniesz prezencik, piękna.
A jaki ten prezent dostanę, seksiaku?
O czym marzysz najbardziej?
O tobie, przystojniaku!
Ho, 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 o mnie mówisz, myszko?
Tak, i wiesz co? Męża nie ma w domu!
No i pięknie! Czekaj, co?
No nie ma mojego śmierdzącego męża w domu! Mamy cały dom dla siebie!
Ale czekaj, jak to?
Nie jak to! Tylko mój stary ma się o niczym nie dowiedzieć. Rozbieraj się, seksiaku.
Kurwa mać, to ja!
O w dupę. Gdzie ten matoł? Mamo, tutaj! A kim ty kurwa jesteś? To ja, Kuba! Wyglądasz jak złodziej. No byłem w więzieniu. Paka zmienia ludzi. Aż tak bardzo się zmieniłeś przez te 10 dni? 10 lat, mamo. Ło kurwa! A przypomnij mi, za co ty siedziałeś? Byliśmy w kuchni i kroiłem mięso. Poprosiłem cię wtedy, żebyś pożyczyła mi stówkę, a ty zadzwoniłaś na psy i powiedziałaś, że grożę ci nożem i wyłudzam pieniądze. A no faktycznie. No nic, ważne, że wyszedłeś. Chodź, jedziemy do domu. Zrobimy obiad, pokroisz mięso. No chyba kurwa nie. Daj wezmę twoją torbę. Oj, mydło wypadło. Schylisz się po nie? Nie. Dlaczego, synku? Podnieś mydełko. Nie chcę. Ostatni raz cię proszę. Schyl się po mydło. <laughs> Ja nie chcę. Schyl się po to jebane mydło. No schyl się po mydełko, Kubusia. Schyl się. Schyl się. Schyl się. Schyl się. Schyl. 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 Schyl! Co jest kurwa? Masz jakiś problem, Leszczu? <laughs> Niezły z ciebie milf. Sam jesteś kurwa milf. Ostro. Lubię ostro. Ostro to za chwilę dostaniesz w patelnię. Synek, ile ty masz lat? 13. Lubię rozśmieszyć dupeczki. Wtedy wiem, że za chwilę będzie. Ja się nie śmieję z tobą, tylko z ciebie. Ważne, że się brechtasz. <laughs> Ważne to, żebyś sobie kupił kredki do szkoły w farmazonie. No to jak, idziemy do mnie? Do przedszkola? Chodź, przewieziemy się moim E46. Masz 13 lat i przyjechałeś samochodem? Z ojcem. Synek, jedziemy! Tatuś, czekaj, wyrywam mamuśkę. To co, jedziemy? Pojedziesz to zaraz do szpitala. Masz 5 sekund, żeby wypierdalać. Jak nie, to cię złapię. Wytrę tobą chodnik, złożę w kulkę, pogram w kosza i na końcu zawinę w papier i wyślę twojemu staremu pod choinkę. Ty, ja mam pytanie jeszcze. Jakie? Pożycz piątaka na browarka. Mamo, dlaczego tak drzecie Jezus Maria, Kuba!
Kurwa młody, ja tu siedzę na matce, to co?
Zwariowałeś?
Wyjdź stąd!
Co ty jakiś taki odklejony, czy co? Czy mógłbyś następnym razem zapukać?
A niech się młody uczy!
Pojebało cię!
Chyba mam zawał.
Ty, co mu jest?
Ty młody ducha zobaczyłeś czy co?
Ducha spermą. Uspokój się z wyrolu.
O kurwa, mrugnął!
Tak, mrugnął! To znaczy, że żyje. Dzięki Bogu.
Ale tak ogólnie to dzisiaj jesteś bardzo niewyżyta.
A ty może byś zasłonił tą knagę, co? Ojciec? O, żyje!
Co chcesz, młody?
Zastanawiałem się zawsze, dlaczego ja mam taką małą faję.
Hej, co wydumałeś?
Że mam to po tobie.
O ty
Ej, stary, co tak jebło? O kurwa! Coś to odpierdolił. Wsadziłeś widelec do kontaktu? Co ty tam pierdolisz pod nosem? Co jest? Co ci język też w kosmos wyjebało, czy jak? Ty sobie chyba jaja ze mnie robisz. Tak, ty sobie jaja ze mnie robisz. Ogarnij już kurwa dupę. Bo zawołam starego i ci pokażę co do czego. Co ty tam pokazujesz? Co ty chłopie kurwa pojebany? Wypierdalaj psycholu. Dobra, każdy pamięta plan? Tak jest.
Jaki plan?
Kurwa, tłumaczyłem wam go przez ten cały czas tutaj.
A ile my tu siedzimy?
25 lat! Tłumaczyłem ci ten jebany plan przez 25 lat. A ty dalej go nie czaisz?
Nie.
A czy on wygląda na kogoś, kto zaczai? No w sumie rację. Poza tym mówiłeś, że on idzie na przynętę. Dobra, jebać, powtarzamy szybko plan.
Super!
Więc tak, ty, Dildoxon, idziesz pierwszy.
Tak jest!
Ściągasz na siebie wszystkie gliny i ich napierdalasz, bo jesteś mistrzem, zniszczysz wszystkich.
Jestem jak Superman!
A my z Fajfusem lecimy do wyjścia. W czasie, gdy będziemy oczywiście uciekać, będą na nas strzelać, ale mamy to. Czekaj, po chuj nam one. Będziemy odbijać pociski. O, okej, to ma sens. A Dildoxon kończy ostatniego psa i dobiega do nas.
No jak?
No już droga prosta, biegniemy do drzwi wyjściowych i je wywalamy. Czym ty je chcesz wyważyć? Z buta. Przeciwpancerne drzwi chcesz wyjebać z buta? Ćwiczyłem na pustakach. Czujecie już kurwa tą wolność? No czuję w chuj. Mam takie kurwa pytanko. Jakie, synek? Chciałem zważyć swoje tłuste dupsko po świętach. No jeden już się ważył dzisiaj. Kto rozjebał wagę? Twój braciszek. Gdzie jest ten padalec? Leży w stodole na sianie, bo jest za duży na łóżko. A, rozjebie go! Co się kurwa gapisz? Jak tyś to zrobił, że jesteś taki duży? No, trochę mi się przytyło po świętach. Ale jak to jest możliwe? No kurwa! Poczułem tylko zapach pierogów na Wigilii. I kurwa maszyna ruszyła. Byłem jak jebany pożeracz światów. Wszystko jadłem. Jedno za drugim. Wydzierałem nawet każdemu jedzenie z rąk. Dziadkowi nawet rękę odgryzłem. Nawet kurwa twojego psa zjadłem. Co kurwa? Ale ja to chuj. Starego dopiero pojebało. Co się odjebało? Nasza Wigilia była dla niego za mała i zaczął wpierdalać u innych. Że co kurwa? No w sumie go długo nie widziałem i co z nim? Musieli go kurwa dźwigiem do domu przywieźć. Leży w ogrodzie.